Tu jest pan z psem. Kurczę, chciałabym wam nagrać, bo ona się czai. O, zobaczcie. Cześć. Chciałam wam tylko powiedzieć, że właśnie to kładzenie, które przed chwileczką nagrałam, to jest dla mnie informacja pewna. Oczywiście ja tego nie chcę, tak? No jest to, wiecie, żyjąc w mieście, chodząc sobie chodnikiem i tak dalej, jest to uporczywe. Szukaj. Ale jest to dla mnie informacja. Stefa y, już z daleka y, informuje psiaka, mm, mm, nie podchodź do mnie, no nie? Czym jest kładzenie się? To, co widzieliście zresztą na filmiku, tam dalej było całkiem takie zejście do, do ziemi, jakby zamroziło ją i po prostu była taka bardzo spięta i w taki sposób się zabetonowała, że tak powiem. Niejednokrotnie wy macie takie sytuacje, no nie? Ja tutaj obserwowałam sobie ją, dlatego że inaczej bym się zachowała, słuchajcie, gdyby było to na chodniku i psiak by szedł frontalnie na nas, a inaczej w sytuacji, kiedy widziałam, że pies z opiekunką jest niżej, czyli jednak jest też ten dystans zachowany. Widzicie, w całej w ogóle, w całym procesie terapii psów ważne jest, wa- ważna jest ta obserwacja psa i zbieranie informacji o nim. Każdy pies jest inny, każdy pies ma troszkę inne strategie, inaczej się zachowuje, inaczej progresuje. Naprawdę na, na to wpływa wiele, wiele, wiele czynników. Ale właśnie to kładzenie się, w tamtym przypadku celem Stefanii było pokazanie: nie, nie podchodź do mnie, nie podchodź do mnie. Wręcz grożenie, no nie? Takie zamrożenie i na zasadzie błagam, nie podchodź do mnie. I oczywiście jest to bardzo trudne, dlatego że jesteśmy w mieście i no nie wstrzymam nagle ruchu i przepraszam bardzo, bo mój pies, yy, muszę go teraz ogarnąć, bo on się położył i on teraz informuje was, żebyście nie podchodzili. No oczywiście, że nie. Natomiast tutaj mi chodzi o samo najpierw zrozumienie. I to jest też dla mnie w mojej pracy, to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć najpierw, no bo jak my nie rozumiemy, my od razu wprowadzamy jakieś e, trochę na pałę ćwiczenia, narzędzia, a nie wiemy tak naprawdę, co jest pod tym zachowaniem, co go wywołuje i tak dalej, no to trochę działamy tak po omacku, wiecie o co chodzi. No i teraz słuchaj. No i właśnie to kładzenie w tym przypadku było takim właśnie dystansowaniem, było takim grożeniem, było mm, nie podchodź. Znam też psy, które na przykład robią to w sposób mniej taki, nie betonują się na przykład, tylko na przykład robią, są bardziej w tym mniej spięte niż na przykład Stefania w tamtej sytuacji, no nie? Są, to ciało jest bardziej takie miękkie. Mogą być na przykład psy że tak powiem, stróżujące, czy psiaki, które zaganiające, które też w taki sposób e, mogą informować ten kierunek i ten, ten dystans sobie tam jakby obliczyć, no nie? I w taki sposób próbują e, narzucić kierunek temu drugiemu psiakowi, no nie? I wtedy na przykład tam nie ma, nie wiem, na przykład złości, frustracji, czy tak dużego e, strachu, czy lęku, jak na przykład tutaj u mojej Stefanki, no nie? Nie? To są też psy, które też zobaczcie, czy na przykład jesteście w stanie wtedy psiaka od tego odwołać. Zobaczcie, gdzie jest właśnie ten moment i zaraz też przejdziemy sobie do dystansu krytycznego, co to znaczy. Natomiast to kładzenie może mieć różne funkcje, to chciałam też Wam przekazać. I oczywiście ja tam też nie nagrałam tego, dlatego że nie miałam tego paska do nagrywania, tylko miałam telefon w ręce, a jednak no muszę ogarniać, co się dzieje, więc musiałam wyłączyć. Natomiast ona, już jak pies był bliżej, on się w ogóle nią nie interesował, w ogóle szedł sobie tam dołem, ale jednak wi- wi- widzę, gdzie jest ta granica, gdzie ona wytrzymuje. Czym jest właśnie ten dystans krytyczny? Czy próg reakcji na przykład, o, jak zwał, tak zwał. Taka granica u psiaka, w której e, pies działa instynktownie, działa bardzo emocjonalnie, e, niejednokrotnie tam e, włączany jest taki system na zasadzie walka albo ucieczka. To jest moment, kiedy pies działa bardzo emocjonalnie, on tam kolokwialnie, tak mówiąc kolokwialnie oczywiście, on nie myśli. Tylko tam po prostu chce albo odpędzić od siebie zagrożenie, albo uciec, albo po prostu zamraża i nie zrobi nic totalnie. Jakby, yy, yy, każdy pies stosuje troszeczkę inne te strategie, tak jak Wam już też cały czas o tym mówię. Mamy ten dystans, powiedzmy sobie tutaj, no nie, tu jest ten, te, te, ta tutaj o ta bariera, tu jest wybuch totalny u góry, masakra, yy, masakra totalna. Natomiast tutaj yy, na dole jest pies, który tu reguluje się, odchodzi, próbuje, próbuje coś tam też do opiekuna zagadać, tak, help me, albo co robimy, albo coś tam. Pod tym yy, całym, pod tym dystansem krytycznym tu sobie działamy, tu się dzieje, że tak powiem, magia, tam się pies zmienia i naszym, naszym zadaniem będzie jakby wydłużać sobie to pole, tak, manewru, że tak powiem, żeby jednak ten do tego, do, do, do tej takiej instynktownej reakcji nie dopuszczać, żeby ona, ona zawsze będzie, tym bardziej u psów, które już stosowały takie strategie, to one potem, jeżeli znowu jakby nie będziemy dbali o to, żeby one, żeby pies się czuł dobrze w nowej em, sytuacji bezpiecznie, to może wrócić do starych nawyków. To też właśnie o tym pamiętajcie. E, Tu jest ważne, że to cały czas jest, natomiast zobaczcie tutaj, jakie będą narzędzia pod spodem, jak on sobie będzie radził. Czyli to będziemy sobie zwiększać, będzie więcej pola, więcej przestrzeni na to, żeby psiak sobie radził, bo będzie już miał też swoje narzędzia na przykład, tak? Czy zdobędzie kompetencje, no to też zależy potem, w jaką stronę sobie idziemy z tym psiakiem, jakie wprowadzamy sobie Elementy terapii. No i co dalej? Dobra, to jest to, czyli to jest ten dystans krytyczny. I teraz ja będę z nią pracować na takiej zasadzie, że zaaranżuję sobie, żeby, wiecie, zmienić jej zachowanie, żeby ona zaczęła się inaczej komunikować, bo nie chcę, żeby zatrzymywała się i wyrąbywała, tylko też i szukała innych strategii. Mm. To zrobimy tak, że właśnie będzie inny psiak i będę sobie pracować na zasadzie metody B A T. Nie wiem, czy znacie taką metodę, czy nie. Natomiast <clears throat> to narzędzie też pozwala mi na to, w sensie jakby yy, polega na tym, że yy, bazujemy sobie na tej uldze i na tym, że okej, odchodzimy, pies to widzi, pies odchodzi, no nie, jakieś tam, ona wysyła sygnał, okej, nie chcesz, idę sobie w innym kierunku, no nie? Wspomniałam też o metodzie B A T. Nie ma ona nic wspólnego z żadnymi batami, pejczami i tak dalej, absolutnie nie. To jest od angielskiego Behavior Behavior Adjustment Training, czyli trening regulacji zachowań. I co to w ogóle oznacza? Jest to, ja sobie często korzystam właśnie z tej metody, bo ona też pozwala nam na to, żeby zredukować lub wyeliminować. Ja tu zawsze się też staram jakby jednak zredukować, tak, do jak najmniejszych takich sytuacji. Właśnie te nie, nie, niepożądane zachowania u psów, nie? Sprawdza się w ogóle bardzo super w pracy z psami agresywnymi, lękliwymi, z psiakami, które na przykład jakoś reagują nadmiernie na nie wiem, samochody, ulice, rowery, no wsio. Bardzo fajna w ogóle metoda. I tak, tam bazą jest obserwacja. E, obserwacja chodzi właśnie o działanie z psem tutaj, w tej sferze, poszerzanie jakby tej strefy, tak, co pozwoli nam na wyeliminowanie lub właśnie zmniejszenie ilości tych zachowań e, niepożądanych u psa. No nie? Tutaj jest tak, tu są te strategie u psa, kompetencje, e, to co też proponuję, samoregulacja i tak dalej. Dlatego właśnie...
Słuchajcie jej, bo ona jest mądra.
Dokładnie. I <laughs> czasami nie, ale czasami coś tam też.
Trochę. Czasami się zdarzy.
Dokładnie, więc to jest właśnie yy, to. Bardzo ładnie, super. Chodź, idziemy. Tam jest, proszę bardzo, psiak. My spacerujemy sobie tutaj w większej odległości. Okej. Żeby ona zobaczyła, że ej, jest wysłuchana, że psy nie, nie pies y, też szanuje jakby jej komunikat. Komunikaty. Brawo.
O, to była nasza strategia. Troszkę sobie pomiziała tego. Zobaczcie, teraz w ogóle jesteśmy przy mm, takiej bardziej ruchliwej ulicy. Tu są, tu jest wszystko dosłownie, dosłownie wszystko, co jest dla Stefci trudne. Natomiast, o, nie wzięłabym jej tutaj, gdybym wiedziała, że sobie nie da rady. Ja tam pokazałam Wam ten patyk. Oczywiście już nie będę się tutaj rozwijać na temat patyków, czy dobre, czy złe. Są też różne zabawki, tak? Różne kauczukowe, e, fajne, takie gumowe, nie wiem, piłki, gryzaki, no wsio. Jeżeli pies, nie wiem, ćwiczymy z psem albo spotykamy się z jakimś e, innym psem, może nawet powiem Wam na zasadzie terapii, jeżeli ćwiczymy sobie, to za każdym razem ten pies jednak e, są u niego te emocje, e, że tak powiem, włączane, tak? Są te emocje pod tytułem właśnie nadmierna na przykład ekscytacja, może być też zły na przykład, bo przegie, przegniemy pałę i on sobie z tym nie poradzi. Może być właśnie ta frustracja, może się też wdać, tak? Może się wdać ten lęk i tak dalej, i tak dalej. Tu jest, słuchajcie, bardzo ważne to, żeby właśnie te emocje miały gdzieś swoje ujście. Wiesz, o co chodzi? Bo jak się kisi, no to właśnie wtedy jest źle, bo pies jest nieuregulowany. Moja Stefa w tamtym y, momencie, jak tam była się sytuacja, że nas wyminął rower, ona poszła sobie w bok, natomiast, no umówmy się, widziała go, troszkę się już jakby nakręciła i potrzebowała się potem rozładować, więc ona się rozładowała akurat na tym patyku, który Wam tam pokazałam, taki duży gnat. No nic, dziękuję Wam bardzo. Udostępnijcie, zostaw, zostawcie jakiegoś, jakiś komentarz, jeżeli uważacie, że to jest wartościowe, co robię. I też można mi postawić kawkę. Na dole jest link do Buy Cafe.